Dzień dobry Państwu. Mam dla Państwa kolejne bardzo dobre wiadomości z Sejmiku Województwa Dolnośląskiego. Pamiętacie Państwo z mojej ostatniej relacji z przedostatniej sesji Sejmiku. Dowiedzieliście się Państwo, że jest pomoc dotycząca dotacji celowej polegającej na pomocy finansowej dla jednostek samorządu terytorialnego na dofinansowanie do domów pomocy społecznej oraz do szpitali. Budżet tego wynosił wtedy siedem przecinek cztery miliona złotych. W tej chwili tą dobrą wiadomością jest to, że budżet tego programu zwiększył się i wynosi trzynaście milionów osiemset dwadzieścia dziewięć tysięcy trzysta dwa złote. Docelowo ta pomoc będzie wynosić osiemnaście milionów złotych. Zgodnie z poprzednią wersją nasz szpital N Z O S Łużyckie Centrum Medyczne w Lubaniu miało otrzymać, tak jak inne szpitale, sto czterdzieści tysięcy złotych. W tej chwili otrzyma pięćset trzydzieści osiem tysięcy osiemset czterdzieści osiem złotych. Powiat zgorzelecki dwa miliony pięćdziesiąt tysięcy pięćset pięćdziesiąt trzy złote, powiat lwówecki czterysta pięćdziesiąt tysięcy trzydzieści dwa złote, bolesławiecki czterdzieści dziewięć tysięcy sześćset jeden złotych, jeleniogórski dwieście trzydzieści sześć pięćset pięćdziesiąt sześć złotych i miasto Jelenia Góra na prawach powiatu pięćdziesiąt pięć tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt złotych. Brałam też udział w komisji rozpatrującej wnioski o dotacje na prace konserwatorskie, restauratorskie czy budowlane przy zabytkach. Na realizację zadań przeznaczono cztery i pół miliona złotych. Wcześniej była to większa kwota, ale ze względu na pandemię koronawirusa część tych pieniędzy przeznaczyliśmy na walkę z COVID dziewiętnaście. Również przez dwa miesiące te pieniądze były zamrożone, tak na wszelki wypadek, gdyby pandemia się rozwinęła bardziej i gdyby trzeba było te pieniądze przeznaczyć właśnie na leczenie chorych. Na szczęście uspokoiła się sytuacja i w maju mogliśmy podjąć stosowną uchwałę o przyznaniu tych środków na ratowanie zabytków na Dolnym Śląsku. Wniosków było bardzo dużo, bo aż trzysta siedemdziesiąt. Nie wszystkie wnioski otrzymały te dotacje, bo ponieważ nie wszystkie spełniały określone wymogi. Decyzją komisji dotację otrzyma sto czterdzieści zabytków, co pozwoli na ratowanie ich od zniszczenia. W Lubaniu są dwa takie zabytki, Kościół ewangelicki oraz Kościół parafialny w Uniegoszczy. W takiej najbliższej naszej okolicy jeszcze Takie wsparcie otrzymały obiekty w Radogoszczy, Zarębie, Olszynie, Leśnej, Radostowie, Mirsku, Gryfowie. Nie będę wszystkich wymieniać, ponieważ tych zabytków jest dosyć dużo. Kolejną bardzo dobrą wiadomością dla naszego regionu jest to, że po niemal trzydziestu latach wróci połączenie na trasie Gryfów Śląski Świeradów Zdrój. To są kolejne trasy przejmowane przez Zarząd Województwa Dolnośląskiego. O te trasy zabiegali samorządowcy. Bardzo długo trwały wszelkiego rodzaju rozmowy i uzgodnienia. W tej chwili, w poniedziałek, zostały te trasy przekazane dla samorządu województwa dolnośląskiego i w ciągu najbliższych dwóch lat po rewitalizacji tych linii będzie wznowiony ruch pasażerski na tej trasie, być może nawet i towarowy, to się jeszcze okaże. Przywrócenie tego ruchu, mam nadzieję, przyczyni się do zwiększenia aktywności gospodarczej i społecznej w naszym rejonie. Po oddaniu tej linii będzie można tę trasę pokonać w niespełna dwadzieścia minut. Dziękuję Państwu za uwagę i do następnego zobaczenia.